Podczas wyjazdu w Pireneje część z Was pewnie zauważyła, że Ryszard złożył nową, białą furę i nie zdążyliśmy nic o tym rowerze nagrać, więc dzisiaj idziemy na rower z Ryśkiem i pogadamy o tym rowerze. A my, kochani, dzisiaj w ogóle testujemy nowy odcinek krakowskiej drogi rowerowej między Tyńcem a Skawiną. W końcu kawałek nowego asfaltu powstał. Jeszcze nie cały, jeszcze się nie da przejechać z Krakowa do e, chociażby Czernichowa tutaj wałami idealnie po asfalcie, ale już coraz bliżej. To jest w ogóle fajne, że jeździmy z wami tym odcinkiem od dobrego roku i pokazujemy, jak ta droga się zmienia. Taka nasza lokalna trasa, idealna na dni, kiedy nie chce ci się nic wymyślać, tylko chcesz zrobić po prostu sześćdziesiąt przyjemnych kilometrów. I na początku ta trasa była trasą na gravelach, a stopniowo coraz bardziej staje się trasą szosową, więc progres jest. Żółwik, panie Ryśku.
Dobry?
Dawno nie widzieli, dawno się nie widzieliśmy. Ryszard zdrowy, żywy, wszystko, wszystko z nim dobrze.
Dawno. Żywy, żyje.
Bo zrobimy, może zrobimy jakiś odcinek o tych, o może przygodach apenińskich.
No.
Może się uda.
No. To byłoby... Ale to jak już się ten, zakończy ta cała historia.
Jak akcja się zakończy, tak. No tutaj zrobimy z tego na spokojnie.
Tak. Bo o tym można byłoby książkę fant- fantasy napisać. Na to przyjdzie czas.
To jeszcze będzie, na to przyjdzie czas, ale nadrabiamy zaległości po kolei i powoli. No i obiecywaliśmy, że coś powiemy o tym oto pięknym Looku, na którym Ryszard po raz pierwszy pojawił się w Pirenejach. No i ten Look się nie pojawiał z różnych względów zbyt często, bo Rysiek miał pauzę w jeżdżeniu, bo ja przyjechałem później, ale w końcu jest okazja.
I ja czekałem jeszcze chyba z tyle czasu na niego, że już w końcu dotarł.
Tak, bo to jest mega długa historia, bo jeszcze chyba rok temu w Calpe, albo jakoś rok temu na wiosnę, ty,
Rok temu ja już go jakoś zamawiałem.
ty mówiłeś, że w ogóle chcesz mieć, że będziesz, chcesz mieć lekki rower nastawiony na niską masę.
Lekki, bez żadnych udziwnień typu jakaś, nie wiem, aerosztyca, jakieś e, dziwne kokpity, wewnętrzne prowadzenia.
Miało być po prostu tak, no, trochę klasyka, trochę nowoczesność, no nie?
Klasyka.
Że jednak,
No i też, żeby był w takim kolorze, który mi się nie znudzi.
czyli w kolorze białym?
Na przykład.
Na przykład. No i,
Żeby nie był żadnym Ramato czy jakimś innym.
i tak oto,
Wystarczy, że ten most jest w Ramato kolorze.
i tak oto trafił do Ryśka Look siedem osiem pięć Huez R S, czyli to jest chyba najlżejsza rama Looka obecnie, nie?
Tak jest. Najlżejsza.
Czyli taki lookowy klasyk. No mamy tu rower na tarczach ze sztywnymi osiami, ale jak popatrzycie sobie na niego, co też pewnie te widzieliście na przebitkach, jest rowerem takim klasycznym. Nie ma tej żadnej takiej dziwnej aerodynamiki, nie ma jakichś skomplikowanych, e, dziwnych, no charakterystycznych dla Looka. Look robi, lubi robić takie trochę kosmiczne rowery, a ten rower jak na rowery Looka wygląda bardzo, bardzo...
Trochę kosmiczne. Są klasyczne stery, klasyczna obejma, sztyca dwadzieścia siedem.
To jest w ogóle jaki to jest rozmiar?
Elka.
To jest eleczka.
To jest Aleczka.
Jeszcze wzrost podaj swój, bo to na pewno będzie padało.
W dowodzie? Czy ten metr osiemdziesiąt sześć?
<laughs> Masz coś... Ryszard, to nie, nie jest już komuna, więc nie masz wzrostu.
Metr osiemdziesiąt sześć.
Metr osiemdziesiąt sześć, eleczka, Look. I co tutaj się dzieje? Bo pewnie gdyby to był, gdyby to nie był bikeshow, to byłby film o kolejnym zwykłym katalogowym Looku siedem osiem pięć U S R S.
A to jest odcinek o tym, jak plebejska Ultegra może być jak, jak najmniej plebejska.
Tak.
Czyli co zrobić, żeby było coś ciekawego i fajnego.
Co zrobić w czasach, w których Ultegra kosztuje ciężkie pieniądze, a ty dalej chciałbyś, żeby twoja Ultegra była trochę bardziej dziwna niż normalna.
Chociaż to jest dwunastkowa Ultegra, więc to już jest ta nowa.
Tak. Więc podejdźmy bliżej, panie kolego, co tu się podziało?
Przy...
E C dziewięćdziesiąt S L, karbonowa korba, która została wzbogacona oczywiście o blaty Absolute Blacka.
Owalne, które już generalnie będę jeździł pewnie do śmierci, bo bardzo mi się to podoba dla mnie.
Tak. Bo się już przyzwyczailiśmy, tak jak ja.
No, powiem Ci, że już do okrągłych nie wrócę.
A to jest w ogóle, to jest ciekawy też wątek, bo
No i też korba nie jest taka bardzo droga, jak na to, ile waży i co daje.
oczywiście jest bardzo droga, ale jak na konkurencję
No, jak na... Powiedzmy, jakbyś chciał za założyć klawikulę, no to, no to byłoby inaczej.
byłoby jeszcze drożej. Co tu jest ciekawego, to to, że z tego co wiem, to te blaty Absolute Blacka, one nie są tworzone specjalnie od nowa z myślą o dwunastobiegowej Ultegrze.
To są... Tak, ale są kompatybilne.
Tak, czyli blaty z jedenastki są kompatybilne z dwunastobiegowym nowym napędem Shimano. Kolejna ciekawostka jest taka, a to jest ciekawostka bardziej związana z samą Ultegrą, ale część osób może nie widziała mojego filmu z premiery nowej Ultegry, że dwunastobiegowa kaseta Shimano pasuje na jedenastobiegowe bębenki, co jest zarąbiste w, no, w Ultegrze i Dura-Ace nowym.
Dokładnie tak. Nie trzeba nic zmieniać dodatkowo. To jest też...
Tak, jak macie stare koła albo jakiekolwiek koła, to wkładacie na nie nową Ultegrę, nową kasetę i to wszystko.
I to wszystko hula. Gra i trąbi zespół kombi.
Tak, no i z tyłu byłaby standardowa nowa Ultegra przerzutka, ale wtedy pojawia się on.
Gdyby nie taki tunel jak w uszach.
Ryszard zawsze chciał mieć tunele w uszach i postanowił mieć tunel w tylnej przerzutce.
Tak, wózek Absolute Blacka, ceramika z jednego kawałka, podobno najcichszy.
Jest najcichszy, dlatego że ma takie specjalne gumki na, na rolkach i on wtedy łańcuch nie uderza.
Podobno.
No i też to, co jest ważne, to to całe, całe jakby łożysko jest ogromne, więc tych kulek jest dużo. Przez to one się tak nie zużywają i są bardziej smooth.
Jak ogromne są kulki, ogromne jest łożysko, to dużo jest kulek, ogromne, ogromne jest łożysko i ogromna jest też cena.
Nie, dużo jest kulek. Kulki są, kulki są standardowej wielkości. Cena.
W ogóle rzućmy, bo to jest dobre hasło. Ile kosztuje wózek Absolute Blacka ten?
Wózek? dwa tysiące siedemset, jakoś tak.
dwa tysiące siedemset złotych za wózek tylnej przerzutki.
I tutaj mamy bieżnię, która jest ceramiczna, stożek i łożysko, czyli cały, całe łożysko jest ceramiczne, nie ma tam żadnego metalu.
To jest totalny bikeporn dla totalnych świrów. Oczywiście Absolute Black i wiele osób udowadnia, że opory są mniejsze i tak dalej, ale umówmy się, dla nas, dla amatorów.
No według ich tam jakby jeszcze badań, no to wózek też jest lepiej, lepiej jakby skonfigurowany przez to, że jest z jednego kawałka, nie ma, tutaj jest jeden kawałeczek po prostu.
Mhm.
Przez to on też się jakby lekko dostraja do linii łańcucha. Przez to jest też bardziej precyzyjny.
Tak, a marginal gains, ale co by tu nie mówić też, umówmy się, dla większości osób, które to kupują, to po prostu jest po pomysł na to, w jaki sposób jeszcze poprawić, albo no to zawsze jest kwestia kontrowersyjna, co się komu podoba, ale jak jeszcze bardziej wpłynąć na wygląd swojego e, roweru.
Yy, po prostu to wygląda.
No i teraz przejdziemy w ogóle na drugą stronę, bo tam też się dzieje. Tadam! To jest temat, tak, który już był, bo przy tym e, looku, przy tym blade'zie e, aerodynamicznym też się pojawiły te zaciski, też wiele osób o to pytało.
To już było.
To są, słuchajcie, czterotłoczkowe zaciski Hope'a stworzone z myślą o kolarstwie szosowym.
R X cztery.
Hope R X cztery, w ogóle totalny bikeporn, jeżeli chodzi o wykonanie. One są dostępne w ogóle w przeróżnych kolorach, można to spersonalizować totalnie. I co jest ważne, i myślę, że dla wielu osób będzie ciekawe, oprócz tego, że naprawdę są bardzo mocne, ale ważne info jest takie, że to nie są hamulce M T B, czyli one są mocne, natomiast to nie jest tak, że to jest jakiś totalny ulep z M T B, który sprawia, że lekko dociś-, dociśniecie klamkę i blokuje się koło i w ogóle leżycie. Ich charakterystyka działania jest taka jak w hamulcach szosowych.
Tak, i tutaj są dwa tłoczki, yy, dwa tło, znaczy dwa tłoczki są yy, większe i dwa tłoczki mniejsze, czyli są cztery tłoczki i są w wersji pod olej mineralny i pod dota.
Tak.
Czyli można sobie fajnie stuningować na przykład SRAMa, jak ci się zapowietrzy.
Więc fajne info pod względem Mateusza, który walczył ze SRAMem i jego Canyonem.
Pozdrawiam Mateusza.
Ale tu właśnie jest to info, teraz mówiąc językiem laika, generalnie rzecz biorąc, kupujecie same zaciski, które dostarczane są w wersji pod wasze hamulce, czyli jak macie Shimano, to wybieracie sobie zacisk pod Shimano, jak macie SRAMa, to pod SRAMa i to wszystko jest kompatybilne, czyli nie musicie, dokładnie, nie ma żadnych dziwnych klamek hamulcowych, adapterów, po prostu
Nic zrobić. Jedyna rzecz, są pod tarczę sto sześćdziesiąt. Czyli jak ktoś jeździ sto czterdzieści, na sto czterdzieści, to niestety nie da rady.
tak, nie ma pod sto czterdzieści. Musi kombinować.
Trzeba zmienić.
Więc i tarcze jakie? Co to w ogóle wjechało?
Eee, a to akurat są pożyczone tarcze chwilowo. A to są tarcze Campagnoli.
Ale to są Campagnola, a widzisz, ale miks.
Ale normalnie są X T R.
Czyli musi być trochę Campagnolo w rowerze, Ryszard, jednak. Idźmy dalej, chociaż powinien powiedzieć, że teraz od dupy strony.
Od dupy strony. Rower miał być lekki, więc musi być lekko na siedzeniu.
Tak, co to jest?
To jest y, siodło Selle Italia.
Model C pięćdziesiąt dziewięć. Jak nazwa wskazuje, waży pięćdziesiąt dziewięć gramów, a nie kosztuje pięćdziesiąt dziewięć złotych.
Pię... To, to, to waży pięćdziesiąt dziewięć gramów? Ja cię pierniczę, kurde, jak znam trochę lekkich siodeł, to pięćdziesiąt dziewięć gramów to jest... Jakie to jest cienkie w ogóle, ja pierniczę, to jest po prostu...
Ale jest bardzo wygodne.
No bo profil jest dobry, nie? To...
Jest bardzo dobry profil i siedzi się jak na kanapie.
Nawet to pracuje, kurde, no trochę. Niesamowite, ale jest, jest mega lekki. I sztyca widzę też się zmieniła u ciebie.
Tak, co musiała być bez offsetu.
Yy, też luka, też karbonowa, yy, też lekka, no to, co tu dużo mówić. Sam w ogóle zacisk sztycy też jest, zdaje się, jakiś wesoły tutaj.
Też jest z Looka. To jest też lekki, lekki jakby.
To jest mniej lub bardziej standard jednak tutaj w tym przypadku.
Mhm, dokładnie.
Kokpit, jak na ciebie, dość yy, zachowawczy.
Zwykły.
No.
Tak. Zostajemy przy korbie, czyli mostek Easton, Easton.
Idź stąd, idź stąd, ale aluminiowy tutaj jest.
Tak, aluminiowy, a kierownica jest najlżejsza Eastona E C sto.
I chyba z tego co wiem, tutaj coś, coś, coś ciekawego jest z insertem chyba.
Y, tak, generalnie jest też y, kapsel od Absolute Blacka, bardzo lekki, a w środku jest schowany najlżejszy, najmniejszy expander Extra Lighta.
Jaki w ogóle istnieje chyba.
Tak, i waży, jest, jest taki cieniutki i no, jest tutaj.
Najlżejszy. Kosmos.
Jeszcze sterówka nie jest ucięta, ale spokojnie będzie ucięta pewnie w tym tygodniu.
Tak, parostatek zostanie zatopiony. Nie, nie będzie parostatku tutaj.
Tak.
No i co? I wieczka, Supacaz.
Owika, Owika, Supakaza. No i kurde, musiał być dzwonek też.
Tak, Ryszard, za...
Bo do pracy jak jeżdżę, no to niestety
Ryszard jeżdża tym rowerem na codziennie do pracy i dzwonek, noga jest.
na bulwarach jak słyszycie dzwonek, to jestem ja.
Dokładnie. Jak jedzie kolarz szosowy prawilnie, tak jak powinien, ustawowo, przepisowo z dzwonkiem, to na pewno jest Ryszard. Kółeczka i oponki, w zasadzie nie oponki, tylko szytki w tym przypadku. Ryszard przyzwyczaił wszystkich do Corimy i szyteczka.
No, najlepsze, najsztywniejsze, najlżejsze koła z karbonowymi szprychami.
I szytka dwadzieścia pięć C. Pirelli.
dwadzieścia osiem.
pięć? dwadzieścia osiem? Ty i dwadzieścia osiem? To jest, to jest, to czasem nie jest twoja w ogóle pierwsza opona albo szytka na dwadzieścia osiem?
Nie no, w zimówce miałem zawsze dwudziestki ósemki.
A widzisz, czyli szytka pod dwadzieścia osiem już istnieje i też można jeździć.
No.
No dobra, będzie pytanie o to, czy ty w ogóle wozisz mleko ze sobą do uszczelniające do szytek?
Mam tak. Pompkę, mleczko i multitool.
Ty zawsze woziłeś tufo, nie? To w ogóle chyba ulubiony.
No, to jest najlepsze, najlepszy uszczelniacz.
Więc w każdym razie koła Corimy, yy, szytki Pirelli.
Szytki Pirelli P zero Velo z lateksową dętką. To to, to co miałem w Kalpie, więc tam się dużo nie zmieniło.
To dobra, rzućmy ten kluczowy temat tutaj, pany. Ile to waży?
siedem jeden.
Z pedałami.
Z pedałami, z koszykami, z uchwytem na licznik.
Gotowy do jazdy rower, tak jak go widzicie, z pedałami.
Nie będzie, a będzie jeszcze lżejszy.
Yy, o tak, jeszcze parę gramów poleci na sterówce. Także siedem jeden, współczesny rower na yy, hydraulice. Gotowy, z pedałami, gotowy do jazdy, dwunastobiegowym napędem Shimano, siedem jeden kilograma L K. Można, można, a tak jak Rysiek powiedział tutaj, jeszcze pewnie by dało radę coś urwać.
To jeszcze pewnie coś urwę kiedyś.
No chyba że zmienisz rower.
Bo to, bo nie, to roweru teraz nie chcę zmieniać, rower zostaje, tutaj będę teraz zmieniał w nim ewentualnie rzeczy.
To...
Może jakieś lżejsze koła albo coś.
Dobra, trzyma, ten, napiszcie w komentarzach, jak myślicie, jak długo Rysiek wytrzyma z tym postanowieniem, bo ja do, do zimy, do Kalpę strzelam.
Albo jakiś... Kiedy trafi na O L X-ach? Nie, no do Kalpy to pasuje go zabrać w końcu.
I jakie czujesz różnice od Blade'a?
Jest wyżej. Jest lżej. Nie wiem, czy teraz w sumie jak przesiadłem się na te koła, to tak samo fajnie przyspiesza. Ale na pewno plecy mnie nie bolą.
No na pewno... No w końcu to jest większy rozmiar, nie?
E, nie, tamten był taki sam. To tam jest niższa pozycja. I był ścięty na zero.
Aha. To Rysiu, to starość.
A może starość?
Trochę tak, no.
Trochę może tak.
Czyli po prostu masz w końcu bardziej komfortowy rower. Paradoksalnie.
Trochę tak.
No.
Sztyca bez offsetu. Także też jest wygodniej.
No i cóż. Bardzo jestem ciekawy, drodzy widzowie, co sądzicie o rowerze Ryśka. Napiszcie w komentarzach, czy wolicie taką bardziej klasyczną szosę Looka, czy może jednak Look to powinien być taki Blade, aero i ogólnie rzecz biorąc taki klimaty. Jestem bardzo ciekawy komentarzy waszych, co wolicie.
Oreo. Albo co jeszcze mogę zmienić w tym rowerze? Bo ten projekt jest otwarty.
Dokładnie co. Jeżeli macie jakiś głupi pomysł szalony, który tam można dorzucić, jeżeli coś jeszcze można tam uwiesić, to...
Pomiar mocy w wentylu.
O, albo cokolwiek takiego. Albo regulowane ci piasty z regulowanym ciśnieniem.
Albo amortyzator.
Albo amortyzator, sztycę amortyzowaną. No nie wiem, wymyślcie coś, co jeszcze Rysiek może wrzucić, napiszcie w komentarzach. I co? No i lecimy dalej, panie kolego, z tym bike showem.
Zdrowie.
Zdroweczko, drodzy widzowie. Fajna fura, nie?
No, taka nie za, nie za młoda.
Kochani, dokładnie, prawdziwa Skoda. To jest Skoda, a nie.
A nie jakieś tam, co to ty masz.
Dokładnie. Nie jakieś teraz, kurde, elektryki, eniaki. To była Skoda.